Kącik kulinarny. Nadkucharz, naczelny admirał kulinariów rybnych, rybich, radzi, proponuje, a nawet poleca. Pierogi z karpia na fondzie rybnym. Składniki. Jeden duży karp, około półtora kilograma, włoszczyzna, białe wino, liść laurowy, ziele angielskie, goździki, łyżeczka koncentratu pomidorowego, masło sto pięćdziesiąt gramów, mąka pszenna typ pięćset czterysta gramów, ząbek czosnku, cebula jedna średnia, sól, pieprz, świeży tymianek. Karpia oczyszczamy, usuwamy łuski i śluz, filetujemy, zdejmujemy skórę. Przygotowujemy fond rybny. Z głowy usuwamy skrzela, a następnie z pozostałym kręgosłupem, ośćmi, skórą oraz włoszczyzną pieczemy w temperaturze dwustu stopni przez około dwadzieścia pięć minut, tak aby na warzywach pojawiły się czarne przypalenia. Przekładamy do garnka, zalewamy wodą i gotujemy przynajmniej przez pięć godzin, uzupełniając wodę. Następnie przecedzamy wywar, dodajemy pół szklanki białego wina, łyżeczkę koncentratu pomidorowego i redukujemy do minimalnej objętości, przy której płyn będzie gęstości sosu. Przyprawiamy wtedy solą. Robimy pierogi. Mięso z karpia mielimy. Na stu gramach masła smażymy cebulę tak, aby była miękka i lekko się zezłociła. Dodajemy razem z tłuszczem do ryby, wciskamy czosnek, dolewamy trochę zimnej wody, solimy do smaku. Z mąki, letniej wody i pięćdziesięciu gram masła zagniatamy miękkie ciasto. Kiedy chwilę odpocznie, lepimy niewielkie pierogi. Gotujemy na bieżąco, podajemy na fondzie rybnym, dekorujemy listkami tymianku. Smacznego! Przepisy stworzył, zrealizował, zjadł i przeżył Grzegorz Wocial.